Ach, to jest słońce. Hello, hello, z tej strony Itesim i witam was w kolejnym odcinku z tropikalnej wyspy na tym kanale. No, od ostatniego czasu minęło, o, przepraszam, od ostatniego odcinka minęło bardzo dużo czasu, ale myślę, że tutaj teraz się znowu wkręcimy w ten temat. Mam nadzieję, że odcinek wam się ogólnie spodoba. Ej, poczekajcie, chyba szefu do mnie dzwoni, poczekajcie, odbierzmy, zobaczmy, co ma do powiedzenia nam.
Hej, Tessie, dostałem już raport na temat spa. Wszystko wygląda znacznie lepiej, niż się spodziewałem. Zasłużyłeś na podwyżkę, ale dopiero jak skończysz cały kompleks. No właśnie, a propos wyspy. Niedaleko niej znajdują się rafy koralowe, które byłyby istną atrakcją dla turystów. Dlatego będzie potrzebny nam mały dok dla statków i łodzi turystycznych. Zajmij się tym, a czeka cię nagroda.
Tak jak słyszeliście, ej, szefu zlecił nam grube, grube, ale to grube zadanie. Mamy, musimy zbudować port, port, a to nie jest lada takie proste, naprawdę, uwierzcie mi. Mam nadzieję, że mi się tutaj coś uda wykombinować. I co, ja was tutaj nie będę, nie będę za, za dużo przedłużał, tylko już się zabiorę za, za budowanie. Więc ja już mam pomysł, gdzie byśmy mogli właśnie wybudować nasz port. Myślałem dokładnie o tym, o tym, że pięknym miejscu, ponieważ ma idealną miejscówkę. Ja wam tutaj ogólnie pokażę, jak to mniej więcej wygląda. I za chwilę będę wymieniał zalety, co jak gdzie znaczy. Mamy tutaj bardzo fajny właśnie taki teren, taką zatoczkę. Myślę, że to będzie spoko miejsce, nie? Yy, bardzo fajny teren właśnie ukształtowania, ponieważ tutaj właśnie woda tak wpływa fajnie do środka, zobaczcie, do środka właśnie yy, wyspy lekko, co będziemy mogli bardzo chyba fajnie wykorzystać. Yy, I no i co? I myślę, że tutaj będziemy mogli, mogli też się trochę pobawić właśnie z, z kształceniem terenu. Myślę, że to może być bardzo ciekawe. Więc myślę, że tutaj na początek zaczniemy od tego, że poprawimy tutaj właśnie lekko teren, tak żebyśmy mogli cokolwiek tutaj wybudować, bo musimy najpierw zaplanować mniej więcej, jak nasz port będzie szedł. Za chwilę wam to będzie pokazywał, ale najpierw postaramy się tutaj uzupełnić jak największą ilość właśnie yy, tych takich wysepek, tych takich wszystkich, jak to się mówi, tych wszystkich yy, tych wszystkich yy, mielizn, tak żebyśmy mogli tutaj spokojnie wpływać chociaż małymi łódkami i nie bać się, że zahaczymy o dno. Myślę, że to powinno wyglądać właśnie taki, taka fajna mała zatoczka jakoś spoko. Yy, za chwilę od niej postaramy się właśnie ją jakoś też yy, wykombinować, żeby była obudowana, yy, jak się mówi, była obudowana, była obudowana yy, jakimiś murkami. Tak, żeby to też wyglądało w miarę estetycznie i no, ludziom się to przede wszystkim podobało, ponieważ robimy to, to musi być obiekt turystyczny, to musi bardzo ładnie, schludnie wyglądać i na tym nam bardzo będzie zależeć. Więc co, tutaj postaramy się to jakoś w miarę fajnie wykonać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, pododaję pa- te parę fajnych rzeczy po kolei i coś powinienem z tego skleić. Zobaczymy, jak to będzie.
Tak jak tutaj widzicie, powolutku, powolutku wszystko dodajemy. Zobaczcie, zakrzywiamy tutaj lekko wyspę, tak żeby stworzyć bardzo fajną, e, sztuczną taką mieliznę, na której będziemy mogli osadzić nasz port i odprowadzić od niego mosty. A właśnie takie, e, nie mosty, tylko jak się mówi? E, b, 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 b. E, mola, takie mola, Boże, brakowało mi słowa. I za chwilę zobaczycie efekty. I powoli, powoli dążymy do naszego kochanego celu. Już tutaj wykonałem parę takich małych modyfikacji terenu, tak żeby nasz, nasz, taka nasza zatoczka jakoś fajnie wyglądała. Już fajnie ją kamieniem otoczyłem, żeby nie rozmywało brzegów. Myślę, że to wygląda tak dość naturalnie, bardzo fajnie się to jakoś komponuje. No to co? Teraz powoli będziemy się zabierać za tworzenie tych naszych mól. Wiecie co, długo się zastanawiałem w sumie, jak te mola mają właśnie wyglądać. I zakładam, że fajnie by było wykonać właśnie z drewna mimo wszystko, więc weźmy sobie może to nasze dżunglowe drewno, którego mamy tutaj dużo pod dostatkiem, w końcu jesteśmy na tropikalnej wyspie. Jakie to ma I D? Czekajcie. Aha, teraz już nie ma I D. Karamba, karamba, karamba. Trzeba będzie je w takim razie ręcznie zrobić. Chciałbym, żeby właśnie odtąd odchodziło tak właśnie... Heh. Raz. Tak z dwa na pewno mola stąd będą odchodzić. Jestem tego święcie przekonany. Albo przynajmniej jedno. Jeszcze się zastanawiam, czy to ma być właśnie molo pływające, czy może jakieś molo właśnie takie jednak wbite w ziemię. Cały czas nad tym kombinuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że nawet to trochę lekko grubsze zrobimy, bo tak widzę, że pięć kratek. Myślę, myślę, że nawet o siedmiu. Zobaczymy, jak, zobaczymy, jak to za chwilę wyjdzie. I od, ter-, od tego odprowadzę kolejne tutaj właśnie takie małe mola, żeby to jakoś wam pokazać. Czekajcie. Mm, weźmy może tak z kilka metrów od brzegu. Myślę, że gdzieś tutaj. Tutaj właśnie przy brzegu gdzieś tu będą jakieś takie małe łódeczki, a tutaj dalej właśnie będziemy już robić takie jachty. Myślę, że gdzieś trzy kratki. O, coś takiego. Zróbmy wtedy tak z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście kratek przerwy. I tu zrobimy kolejne. Cyk. Postaramy się, żeby było równo z tamtym. Cyk. I jak to będzie wyglądało? Kurde, coś, coś, coś nie wyszło, poczekajcie. Okej, jest dość mało miejsca, ale myślę, że akurat tak na jacht starczy.
No to kochani, nasz port powoli zaczyna zabierać smaczków. Naprawdę to bardzo ładnie się prezentuje. Więc yy, bardzo fajnie, mi się wydaje, że bardzo fajne kolory zdążyliśmy sobie tutaj dobrać. Zobaczcie, to połączenie drewna, tego ciemnego i tego jasnego, myślę, że genialnie się komponuje. Yy, myślę, że dodam pewnie jakieś dodatki, ale teraz myślę, że powoli, powolutku będziemy się zabierać za budowanie statków, a właściwie za budowanie jachtów. I zobaczymy, co z tego wyjdzie w sumie. Powoli już tutaj wybudowałem na nasze małe takie stateczki. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie się prezentuje. Yy, chciałem, żeby one były przede wszystkim różne, żeby zobaczyć, że każdy się wyróżnił. Pierwszy statek jest taki bardzo podobny do, do tego... To ja nie zniszczyłem bloku, widzę. Jest bardzo podobny do tamtego statku, który tam właśnie wybudowałem. Nie wiem, czy go widzicie. Wręcz identyczny. Myślę, że ten tutaj może leżeć. To jest taki, wiecie, taka szybka, nowoczesna łódka, żeby to wszystko ładnie się tutaj e, ładnie prezentowało. Druga łódka jest nieco bardziej ekskluzywna, znaczy z większym siedzeniem. Z większym siedziskiem, z dwoma miejscami tutaj przy kierowcy, czy tam przy sterniku właściwie powinien powiedzieć. Lekko taki dziób bardzo do góry podniesiony, taki wręcz wodolot bym powiedział. A trzeci jacht, taki oldschoolowy lekko. Myślę, że go jeszcze będę poprawiał, bo w sumie nie, nie, nie jestem za, dość zadowolony z tego, jak on wygląda. Ale z żaglem przede wszystkim, oczywiście zwiniętym i z taką dość dużą kajutą. Zobaczcie, gdzie można spać, pewnie jakieś łóżko może tutaj było wstawić. Poczekajcie, to poszukamy. Bed, mamy łóżko, może jakiś taki kolor... Hmm. Weźmy ten szary, bo ten szary się ładnie będzie wpasowywał, zobaczcie, do tego, cyk, yy, do całości. Myślę, że to jest bardzo spoko, że tak wszystko ładnie wygląda. Teraz pomyślę właśnie, co może tutaj, żeby było dodać, żeby nie, nie było tak pusto i na pewno zrobimy coś yy, do przyjmowania większych statków. Teraz zajmiemy się może tutaj jakąś taką małą przystanią, a właściwie taką yy, stróżówką, która pilnuje właśnie te małe wszystkie statki. Myślę, że zrobimy taką fajnym, modernowym stylu. Mam fajny pomysł na nią już. O dziwo, bo z reguły mam bardzo duży problem, żeby budować takie moderny. Ale myślę, że coś z tego fajnego będzie można ukombinować. Zobaczymy, jak to wyjdzie na samym końcu, bo ten efekt końcowy jest w sumie najważniejszy. Chciałem, żeby tutaj właśnie ta druga część była na jakichś takich palach i za chwilę wszystko się okaże, jak to powinno wyglądać.
Więc... Więc oto tak się prezentuje powoli nasza przystań. Czekajcie, ej, teraz ja nie mogę tutaj przeskoczyć. Masakra. Więc tak oto prezentuje się oto nasza przystań. Mam nadzieję, że tutaj wszystko wam się spodoba. Z zewnątrz jest bardzo fajnie wykonana, bardzo nowocześnie. Myślę, że właśnie te duże okna są bardzo dużą zaletą, co wpływa chyba na całą estetykę pracy i te genialne filary po drugiej stronie pracy i że ten kawałek dyrta, który tam wystaje, wiecie, na zewnątrz. Myślę, że to bardzo fajnie się genialnie komponuje. No to co, wchodzimy teraz do środka, sobie zobaczcie, tutaj mamy sufit właśnie tak, taką wzmocnioną jakąś konstrukcję przez trapdory. Wchodzimy, tutaj mamy aneks kuchenny, lodóweczkę, mogę jeszcze drzwi zrobić w sumie, jakieś roślinki, możemy wejść do góry i tu mamy cały, y, oczywiście komputer, który właśnie sprawdza na, na bieżąco wszystkie warunki pogodowe. Tu akurat nic nie ma, nie miałem za bardzo pomysłu, co tutaj wykonać. Yy, zresztą ciężko by było cokolwiek tutaj postawić, ponieważ zobaczcie, tutaj, tutaj mamy tą podłogę i to tak ciężko by było jakikolwiek blok na tych półblokach właśnie postawić, bo to oznaczało, żeby trzeba było zniszczyć trochę podłogę, co jest słabym pomysłem ogólnie. Yy, I tak, yy, i teraz yy, mamy także jeszcze tutaj nasz kochany balkonik. Myślę, że to bardzo spoko wygląda, podoba mi się. Yy, jeszcze zastanawiam się, czy zostawić właśnie tą wieżę radiową, może ją usunę, bo ona niekoniecznie dobrze wygląda. I teraz przejdziemy się do, yy, może na te większe statki. I budynek tak się prezentuje z, właśnie z zewnątrz. Nic się za dużo nie zmieniło. Dodaję cały czas tu jak właśnie jakieś ozdoby i tak naprawdę to już będzie powoli koniec naszego portu. Yy, teraz już tylko chyba yy, szef będzie musiał być z nas dumny, bo kurde, taka, taki kawał dobrej roboty razem odwaliliśmy, że to masakra. Naprawdę jestem z tego mega bardzo podjarany. Yy, tu jeszcze dam parę takich fajnych yy, zawijaczy. O, myślę, że to będzie wyglądać spoko, co? Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Cyk, cyk, cyk. Tak, myślę, że tak ujdzie w tłoku. Tutaj bardzo fajnie właśnie to wyszło. Myślę, że możemy tu jeszcze postawić jakieś doniczki z, z roślinkami, żeby tu jakoś tak ładnie za, za, mm, zamaskować. Gdzie mam roślinki? Może jakieś liście? O, cyk, cyk, cyk. O, ideolo, ideolo. Ma, ma ten, chciałem powiedzieć masakra. Ideolo po prostu. Yy, zabudujmy też jakoś dookoła. Może proponuję użyć yy, Tyk, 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 tyk. Yy, trapdorów, trapdorów. Cały czas szukałem słowa, ale trapdory też mogą nie, niekoniecznie dobrze się pokryć. Zobaczcie, bo tutaj użyję może pomarańczowych, tak żeby się lekko kolorem wyróżniały yy, i stanowiły niejaki mały kontrast dla całości. Myślę, że to wygląda już spoko. Ej, naprawdę jestem mega zadowolony z tej wieży. Port, no niczego sobie, powoli zaczyna wyglądać. Mówię, zostawię nam tylko tak naprawdę ostatnie poprawki, żeby was, was nie skłamać i będziemy mogli powoli otwierać ten portcik. Dobra, to jeszcze wykończmy to do końca i widzimy się już po fakcie. Więc tak oto prezentuje się nasz mały terminal. Yy, właśnie z tego miejsca będą odchodzić wszyscy właśnie nasi yy, klienci, yy, którzy właśnie są zainteresowani właśnie wyprawami, czy w ogóle przyjazdami tutaj. Yy, więc yy, myślę, że to jest bardzo ciekawe. Teraz trzeba wypełnić tylko tutaj, zobaczcie, tak naprawdę szyby, wypełnić środek i będziemy tak naprawdę mogli kończyć już nasz projekt, że to, to będziemy mogli powiedzieć, że to już wszystko tak naprawdę. Yy, myślę, że całość wam się spodoba. Jeśli już wam się, inaczej, jeśli już wam się to podoba, to koniecznie napiszcie w komentarzach, że przed, przed obejrzeniem odcinka już wam yy, was to tak podjarało jak mnie. Naprawdę jestem bardzo dumny z tej pracy. Ale jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Póki to nie jest skończone, powinniśmy na, ze spokojem analizować, czy wszystko dobrze budujemy, żeby trochę nie przesłodzić. Więc tak, na razie to wygląda bardzo w porządku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać za chwilę. Tak naprawdę teraz już nam zostało, zobaczcie, mamy już połowę wykonaną. Teraz tak naprawdę wystarczy tylko to skopiować. Copy. Flipnąć, flip, paste, minus a, cyk. I mamy już gotowy terminal. Zobaczcie, jak to epicko wygląda. Myślę, że tak naprawdę teraz już pozostało tylko poprowadzić ścieżki i będziemy mogli oddać nasz obiekt do użytku. Więc tutaj już poprowadźmy coś. No więc tak to się wszystko ładnie prezentuje. Ja już jestem skończony, więc możemy zaczynać sobie zwiedzanie. Więc zacznijmy od tego, że zaczniemy od naszego portu. Port, tak jak wam pokazywałem, wygląda tak. Bardzo mi się podoba efekt portu, szczególnie ta mała, yy, ten mały budynek przy przystani nadaje takiego bardzo fajnego efektu całemu portowi, przez co wydaje się on taki faktycznie bardzo nowoczesny, bardzo stylowy. Dalej chciałbym zauważyć, że bardzo fajnie jest to poprowadzona tutaj taka dróżka właśnie, oj, to jest, widzę, że jest dziurka, yy, taka dróżka właśnie tutaj dookoła, dookoła, prowadząca, zobaczcie, do naszego terminalu. Tutaj zobaczcie, ludzie normalnie tutaj, tutaj będzie statek w przyszłości, mam nadzieję, że będą statki. I tutaj ludzie normalnie przychodzą i proszą o odbiór y, swoich biletów, swoich bagaży. Tutaj jest pełno osób, którzy stoją za kasą i pomagają właśnie wszystkim osobom y, Załatwić ich sprawy właśnie związane z przyjazdem tutaj. Dajmy tu jeszcze jakieś obrazki, żeby te komputery tak, tak biednie nie wyglądały. Fajnie by było jeszcze tutaj, tutaj zobaczcie, może jakieś biureczka, teraz tak sobie pomyślałem, bo w sumie nie byłem z tej strony. O, i to zaraz będzie realistycznie wyglądać, no i super. Dajmy tutaj cyk, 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 cyk. I jeszcze krzesełka będziemy musieli dodać. I myślę, że to bardzo fajnie będzie wy-, wyglądać. Teraz tak, cyk. Tak na szybko, żeby tutaj nie, nie, nie przedłużać, bo chciałbym wam jeszcze koniecznie pokazać tą naszą wieżę, Eee, którą tutaj mamy. Eee, gdzie tu jest jeszcze? O, sprusowe drzwi. I mamy, tak to fajnie się ładnie teraz prezentuje. Eee, bo chciałem koniecznie wam pokazać, wracając do naszą jeszcze kochaną wieżę właśnie transmisyjną. Zobaczcie. Ogólnie wieża sama, sama nie jest jakoś super wypełniona. Tutaj mamy y, oczywiście bazę komputerową, która właśnie odbiera sygnały od innych y, statków przypływających czy i tak dalej. Y, tutaj mamy właśnie taką bardziej y, komercyjną strefę, nie wiem, tam na przykład będą się jakieś biznesowe spotkania odbywać. Może jeszcze jakiś stolik na środku by się przydał. Y, albo wiecie co, nie będziemy kombinować, bez stolika. Chociaż może. Taki malutki, o, do kawy. Cyk. Czy się mogą odbywać jakieś ważne biznesowe spotkania właśnie, właśnie odnośnie naszego parku, więc szef będzie miał gdzie przyjeżdżać. No i oczywiście na dole samo mamy wejście. Oczywiście przez cały budynek przechodzi winda. No i ten właśnie, zobaczcie, ta urocza trawka, która właśnie tutaj rośnie w różnych miejscach tego budynku. Myślę, że nadaje mega smaka, szczególnie, szczególnie właśnie z kontra, w kontraście z tą wysoką iglicą tej wieży. No myślę, że ogólnie wszystko wygląda bardzo w pos-, w porządku. Myślę, że całość wam się podoba. Jeśli macie jakieś konkretne pomysły, to koniecznie napiszcie je w komentarzach. Ja się nie mogę do ich doczekać. Wyślijcie je. Yy, a może uwzględni je szef w przyszłych odcinkach. Może wy byście chcieli coś tutaj zobaczyć. Napiszcie też koniecznie, co wam się właściwie z tego portu najbardziej podobało. Czy to wyszło, możecie, możecie ocenić to od jeden do dziesięciu. I koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem, ponieważ bardzo dużo osób jeszcze nas nie subskrybuje, a tym bardziej z dzwoneczkiem. Więc co, ja byłem Itesim i widzimy się w przyszłych materiałach. Elo! Woo!